Bajkowo witam wszystkich Państwa na dzisiejszym wyjątkowym koncercie turnieju charytatywnym, który przebiegać będzie pod hasłem W służbie dziecku. Jakże niezwykły cel przyświeca dzisiejszemu koncertowi. Bezinteresowna pomoc dla naszej kochanej Kasi. Przedstawiając wszystkich przybyłych gości, chciałabym zacząć od naszej kochanej Kasi i jej rodziców, państwa Anny i Grzegorza Gondków oraz rodzeństwa. Witam Cię, Kasiu, i Twoją rodzinę. Kochana Kasiu, ten koncert dedykujemy dla Ciebie.
Ciągle jeszcze istnieją wśród nas anioły. Nie mają wprawdzie żadnych skrzydeł, ale ich serce jest bezpiecznym portem dla wszystkich, którzy są w potrzebie. Wyciągają ręce i proponują swoją przyjaźń.
Jestem pod wielkim wrażeniem, jak wiele ludzi dobrej woli zgromadziło się dzisiaj tutaj na tej sali. Jeszcze raz serdecznie witamy wszystkich zgromadzonych gości na dzisiejszym wyjątkowym turnieju.
Tak, bardzo wyjątkowym turnieju, bo charytatywnym.
A jeśli turniej, to oczywiście konieczna jest obecność rywalizujących drużyn.
Drużyn, które wyjątkowo dziś będą ze sobą walczyły, ale w ważnej sprawie.
W sprawie, która na co dzień nie jest im obca. W służbie dziecku.
Powitajmy zatem niezwykłych, otwartych na innych, pogodnych bohaterów dzisiejszego turnieju.
Dobry wieczór. Szczęść Boże. Moi drodzy, ponieważ poprzednicy troszkę dużo mówili, no to my postanowiliśmy zaśpiewać i zatańczyć. Pomożecie nam? Ale te małe zuchy, chodźcie, pomożecie nam. Chodźcie nam, pomożecie troszkę. No, zobaczycie.
Zorro, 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 wypadków będzie sporo, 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 czekamy aż na Zorro, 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 bo czas mi się śni. Na słoniach Siada, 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 a w ręce piszczy szpada, szpada, szpada i zatrzymany znika, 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 ostatni jego los. Sierżant Garcia, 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 od Zorra dostał pyszczek, pyszczek, pyszczek. Pyszczek na łóżku, w łóżku, w łóżku i klepie się po brzuszku. I teraz to było dla emerytów, a teraz troszeczkę szybciej. Uwaga. Proszę. Zorro, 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 emocji będzie sporo, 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 bo czarna matka Zorro, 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 po nocach wisi si. Na konia wsiada, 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 a w ręku szpada, szpada, szpada i zatrzymany znika, znika, znika i ostatni jego los. I wracamy do wersji dla emerytów. Sierżant Garcia, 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 od Zorra dostał pyszczek, pyszczek, pyszczek i teraz leży w łóżku, w łóżku, w łóżku i klepie się po brzuchu.
Cisza! Proszę wszystkich ręce do góry! O, stosujecie się, ale jakbyście się nie zastosowali, to wtedy strzelamy! Mam nadzieję, że następnym razem wszystkie ręce pójdą do góry. Ręce do góry! Wspaniale! Witamy wszystkich bardzo serdecznie. Reprezentujemy Komendę Powiatową Policji w Staszowie w całej drużynie. Nasza okazałość drużyny to moje kochane koleżanki, pani Aneta Nowak-Lis, pani Agata Zadwor-Kwiecień, no i jedyny skromny mężczyzna Mariusz Domagała.
Panie, panowie, Nadleśnictwo Staszów Polska. Drużynę już poznaliście. Kobieta Lidia i faceci Jacek Olesiak Polska i Czarek Frankiewicz, Nadleśnictwo Staszów Polska. Będziemy walczyć, będziemy walczyć, będziemy starać się wygrać. Nie wiem, czy będziemy pierwsi, ale będziemy się starać. Panie, panowie, była sobie piękna, ale samotna polana. I gdy Na otaczające ją drzewa. Czuła się jeszcze bardziej samotna. Pewnego dnia na polanie pojawił się leśniczy. I żal mu się zrobiło tej pięknej polany, bo była taka samotna. Postanowił coś z tym zrobić. Jak postanowił, tak zrobił. Więc wrócił. Wrócił z pięknymi, dorodnymi żołędziami, które posadził na tej polanie. Żołędzie przez chwilę siedziały na tej polanie, ale leśniczy opiekował się nimi, nawet z nimi rozmawiał. Aż doczekał się, kiedy z dumą i zadowoleniem mógł patrzeć na młode drzewka wyrastające na do tej pory samotnej polanie. Pięknie rosną, prawda, te nasze młode drzewka, prawda? Pięknie rosną. Ale co to się dzieje? Brakuje nam powietrza. Co to za chwasta? Jakiś potrzebna jest... Dzięki. Wspaniale, udało się. Tak dobrze znowu mieć tyle powietrza i słońca. Pięknie rosną nasze drzewka. Ale cóż to za nieproszony gość pojawił się wśród tych, obgryza nasze listki. Potrzebna jest koniecznie pomoc, koniecznie, szybciutko. Oj, było niebezpiecznie. Ciekawe, co nas jeszcze spotka. Ratunku, ratunku, co się stało? Kto wołał o ratunek? To my, drzewka. Jest nam tak gorąco. Brakuje nam powietrza. Ratunku, ratunku, bo jest... Leśniczy sam nie da rady. Potrzebna pomoc. Wezwijcie straż pożarną. Ijo, ijo, ijo. Dziękujemy wam, strażacy. Jak zawsze możemy na was liczyć. A było już tak pięknie. Przetrwaliśmy chwasty, szkodniki i pożar. Dlaczego ten człowiek nam to zrobił? Czujecie ten dziwny zapach? A poza tym, jakie my teraz wyglądamy, byliśmy takie śliczne, takie piękne, a teraz to. Super. Dziękujemy, panie leśniczy. Znowu jesteśmy takie ładne. A Ale patrzcie, kto idzie. Czy to przypadkiem nie czerwony kapturek? Tak, to na pewno on. Na pewno nazbiera grzybów dla babci na smaczny barszczyk. Ale ja jestem ciekawy, dlaczego on nie boi się wilka? Jak to dlaczego? Ponieważ w pobliżu jest leśniczy.
Kto to taki, kto to taki, a tym razem to nie wcale nie pierwszaki, tylko kto? Kto my jesteśmy? Strażaki, czyli strażacy, bardzo fajnie, czyli strażacy to ci ubrani na czarno, bo to nas jest troszkę więcej, którzy mają co? Czyli którzy mają złote serca. I tak właśnie, tak jak wcześniej dziewczyny powiedziały, każdy, kto jest mały, chce być strażakiem, każdy Wojtek, a później co się dzieje? Później rosną, rosną, no i niektórzy tak wyrosną i są tymi strażakami. I tu właśnie ze mną jest strażak Michał. Trochę wyrósł, ale jednak przydaje się taki duży.